Cześć kochani, jak widzicie, wróciłam już z Turcji, opalenizna już prawie mi zeszła, bo to już niemalże tydzień. Z góry muszę Was przeprosić, że w ostatnim tygodniu była taka cisza na moim kanale. Jak wiecie, <laughs> ja w tym miesiącu cały czas jestem gdzieś w podróży i generalnie przez ostatnie 3 tygodnie byłam tylko jeden dzień w domu. Jeden taki pełen dzień. W każdym bądź razie obiecałam Wam vloga z Polski. Niestety nic z tego nie będzie. Jak widzicie, kamerę ze sobą wzięłam, bo widzicie w tyle zupełnie co innego. Jestem w Polsce, jestem u mojej babci. Natomiast złośliwość losu sprawiła, że jestem uziemiona, w sensie, że chodzę o kulach. Dlatego też tak miałam niestety drobny wypadek na weselu od kuzyna mojego męża i no niestety w związku z tym <laughs> nie robię wiele i nie mam po prostu co nagrywać vloga, bo będzie po prostu nudny. Dlatego mam nadzieję, że mi to wybaczycie, jak tylko wrócę do siebie i mam nadzieję, że nie będą mnie operować i będę wyjeżdżać gdzieś do Polski, to na pewno zabiorę Was ze sobą. Tym razem niestety to się nie uda. A dzisiaj <laughs> z racji tego, że jestem w Polsce, chciałam Wam pokazać, jakie zrobiłam zakupy. Są to zakupy zarówno kosmetyczne, jak i także kilka niekosmetycznych rzeczy. I żeby nie przedłużać, zaczynam. Aha, słuchajcie, ja to podzielę najlepiej na dwie części, <laughs> ponieważ tego jest naprawdę dużo, naprawdę, naprawdę. Więc nie chcę, żeby to trwało, nie wiem, 30 minut. Ok, zaczynamy. Zacznę od tych najmniej spektakularnych rzeczy. To są płatki Clinique. Ja je uwielbiam, bo one są takie ni to kwadratowe, ni to prostokątne, są w każdym bądź razie duże i ja je bardzo chętnie używam. Zawsze jak przyjeżdżam do Polski, to sobie kupuję. A tutaj są drugie płatki Clinique, jeszcze większe. To są takie dla dzieci, one są po prostu mega duże. Popatrzcie, jaka jest różnica. Tak. Upadłam na głowę i biorę sobie z Polski płatki, no ale nic na to nie poradzę. Co my tu mamy dalej? Dalej kupiłam w Biedronce, jeszcze udało mi się dorwać te złuszczające maski do stóp z Purederm. Oczywiście nie wszystkie są dla mnie, one zostaną podzielone między mnie i osoby, dla których to też wzięłam. Dalej mamy Ziaja w pielęgnacji ciała, multimodeling, reduktor pierwszych różowych rozstępów i rozstępów trwałych.
Ja w działanie tego typu produktów nie wierzę, ale mimo tego nie zaszkodzi mi ich spróbować. Kolejny produkt z Ziai. Słuchajcie, to będzie wszystko tak pomieszane, ja tego nie sortowałam, po prostu wystawiłam wszystko tak, jak kupiłam i tak Wam też pokazuję. Niemniej jednak, dalej mamy Ziaja, maska intensywne wygładzanie do włosów niesfornych. Wygląda tak. Ja nigdy masek z Ziai do włosów nie miałam, aczkolwiek słyszałam o nich pozytywne opinie i czytałam także pozytywne opinie. Chciałam kupić taką niebieską, bo była bardzo polecana, no niestety nie było, więc wzięłam taką, jaka jest. Do moich włosów akurat nie się nada, bo są niesforne i zniszczone. Kolejny produkt także z Ziai. W pielęgnacji ciała, multimodeling, ekspresowe serum do ciała, antycelulitowe z aktywnością substancji wyszczuplających i ujędrniających i tralalala. Wygląda tak. Dlaczego skusiłam się na to serum? Otóż miałam kilka próbek z jakichś gazet czy z czegoś takiego i wywarły naprawdę dobre wrażenie na mnie, więc stwierdziłam, raz kozie śmierć mogę kupić, majątku nie kosztuje. Co my tu mamy dalej? Słuchajcie, na pewno kupiłam dużo peelingów, z racji tego, że w Niemczech, no niestety w drogeriach nie ma wyboru do takich peelingów do ciała. Są z reguły takie, które jedynie łaskotają, nie peelingują. Dlatego za każdym razem, jak przyjeżdżam do Polski, robię oczywiście zapas. I tutaj mamy Eveline Cosmetics Slim Extreme 3D, nawilżający scrub masaż pod prysznic antycelulit. Prezentuje się tak o. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Ja, jak mówię, mi nie <laughs> zależy na zredukowaniu celulitu, który oczywiście posiadam, bo jak widzicie, jestem szczupła inaczej. <laughs> Ale po prostu lubię peelingi. Dla mnie peeling to jest takie must have. Ja mogę nie mieć wielu kosmetyków innych, peeling zawsze muszę mieć. Dlatego kolejnym peelingiem jest Vitality Spa Cleansing Body Peeling, myjący peeling do ciała, grapefruit i imbir z Werony. Tej firmy zupełnie nie znam, dlatego skusiłam się na ten peeling. Zobaczymy, co to takiego fajnego. Dalej mamy Garnier Ultra Doux, odżywka pielęgnacyjna, olejek z awokado i masło karité. Bardzo dużo słyszałam dobrego o tej odżywce, dużo zachwytów i jakoś nigdy mnie nie kusiła, a tym razem stwierdziłam, wiesz co, raz w kozie śmierć, bierz ją. Ona zresztą była na przecenie i chyba kosztowała 6 zł czy coś w tym stylu, dlatego stwierdziłam, a czemu nie? Mogę raz wypróbować i zobaczyć, co to za cudo jest.
Kolejnym produktem jest Be Beauty Peeling do stóp, usuwa zrogowacenia i zgrubienia naskórka, czyli z Biedronki. Oni kiedyś mieli zupełnie inne te peelingi i ja, ale to już było dawno temu, no na pewno ze 3 lata temu, kupiłam sobie i po prostu byłam nim bardzo zachwycona, dlatego tym razem postanowiłam skusić się na ten. Co my tu mamy dalej? Dalej mamy kolejne peelingi do ciała z Farmony z Tutti Frutti. Ja już je wszystkie posiadałam, ja je uwielbiam. Szkoda, że te buteleczki są takie malutkie, bo one mają zaledwie, gdzie to jest? 120 ml, niestety. Tutaj macie, może zobaczycie. 120 ml i są małe, nie wystarczają na długo, ale są niesamowitymi zdzierakami i ja je po prostu uwielbiam. I do tego są niedrogie, bo takie opakowanie jedno kosztuje między 4 a 5 zł, w zależności od tego, gdzie je kupujecie. Kolejnym produktem także z Biedronki jest to taka woda toaletowa Citru, 30 ml. Tam były 3 rodzaje zapachów do wyboru. Ja wzięłam, skusiłam się na ten ciemny, on po prostu pięknie pachnie. Wiadomo, że to nie będzie się na mnie utrzymywać długo, bo to jest zwykła woda toaletowa, ale tak na co dzień do spryskania się jak najbardziej. Dalej mamy znowu Ziaję, odżywka intensywna, świeżość do włosów tłustych. Taka zielona, mam nadzieję, że to zobaczycie. <clears throat> Nie wiem, co się stało z moimi włosami, ale wyobraźcie sobie, po pobycie w Turcji moje włosy, jak widzicie, patrzcie, zrobiły się sypkie, miękkie. Generalnie słońce, a zwłaszcza takie słońce jak my mieliśmy temperatury nawet do 48 stopni. I wiem, że generalnie słońce i morska słona woda bardzo niszczą włosy, dlatego też codziennie myłam głowę i codziennie używałam masek między innymi z Biowaxu, które zresztą zobaczycie, chodzi mi o te w saszetkach, które zobaczycie w denku i powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy to one tak zadziałały, w każdym bądź razie moje włosy wręcz przeciwnie, nie są zniszczone, a wyglądają dużo lepiej niż zawsze i są dużo miększe, dużo przyjemniejsze w dotyku. Nie wiem, co im się stało, natomiast przetłuszczać mi się strasznie zaczęły u nasady głowy, więc stwierdziłam, że trzeba wypróbować coś, co działa na to sebum. Kolejnym kosmetykiem jest Green Pharmacy. Jest to peeling cukrowo-solny, masło shea i zielona kawa. Wygląda tak.
Ja z Green Pharmacy peelingu nigdy nie miałam, natomiast miałam dwa masła do ciała i bardzo je lubiłam, aczkolwiek na początku, zanim zaczęłam stosować, myślałam, że to będą jakieś ziołowe, będą śmierdzieć i w ogóle ja fanem ziół nie jestem w ogóle, więc... A wtedy się bardzo miło zaskoczyłam i bardzo lubię kosmetyki tej firmy. Kochani, to by było na tyle w części pierwszej. Zaraz oczywiście nagram dla Was część drugą, w której pokażę Wam resztę kosmetyków, które tutaj jeszcze u mnie stoją i rzeczy niekosmetycznych. W takim bądź razie teraz będę się z Wami żegnać i do zobaczenia w drugiej części. Pa!